Jesteśmy tutaj, żeby dać znać panu ministrowi, panu prokuratorowi, że w Polsce pracodawcy bezkarnie, nielegalnie łamią podstawowe prawa pracownicze, że zwalniają osoby, które pełnią funkcje społecznych inspektorów pracy, że zwalniają te osoby, które reprezentują związek zawodowy wobec pracodawcy. Tego najwyraźniej pan minister Ziobro i podlegli mu urzędnicy może nie wiedzą.
Kiedy 4 osoby z HR przyjechały do mojego domu, nie wiem dlaczego 4, nie wiem czego się bały, i wręczyły mi wypowiedzenie, w zasadzie nie wierzyłam, że można kogoś zwolnić z tak absurdalnych powodów, w zasadzie bez powodu, i nie wierzyłam, że to się dzieje.
Sądziłem, że przypadek w Amazonie, wyrzucenie Magdy Malinowskiej, która miała odwagę stawiać się za człowiekiem, który zmarł najprawdopodobniej, bo wszystko na to wskazuje, zmarł na skutek przemęczenia, zdawało mi się, że będzie sygnałem dla wszystkich polskich polityków, dla całego parlamentu, wielkim sygnałem, aby wziąć się wreszcie za tych bandytów, bo zapis w ustawie jest jednoznaczny, nie pozostawia żadnych wątpliwości. Bez zgody zarządu związku nie wolno zwolnić działacza związkowego. Dziś to się dzieje. Jest to przestępstwo i osoby, które tego dopuszczają się, muszą trafiać do więzienia. Dziękuję.
W ciągu kilku miesięcy na Uniwersytecie Pedagogicznym w Krakowie zwolniono prawie wszystkich członków prezydium naszej komisji. Przewodniczącą zwolniono dyscyplinarnie pod śmiesznym pretekstem. Związkowi nadal utrudnia się działalność na uczelni, mimo że złożyliśmy w tej sprawie zawiadomienie do prokuratury. Pracownicy uczelni są zastraszeni, członkowie związku boją się ujawnić, dlatego ja tu stoję, bo nie pracuję na Uniwersytecie Pedagogicznym. To dobitnie pokazuje, jaki efekt mrożący mają bezprawne działania pracodawców. Dlatego protestujemy przeciwko nielegalnym zwolnieniom i żądamy realnej ochrony działaczek i działaczy związkowych.
Otrzymałam 3-miesięczne odszkodowanie i uznano dyrektora winnym złamania ustawy o związkach zawodowych oraz kodeksu pracy, ale ze względu na dobro społeczne nie zostałam przywrócona do pracy, mimo że jestem przewodniczącą i do emerytury miałam w chwili zwolnienia niecałe 4 lata.
Hańba!
Moja sytuacja zapoczątkowana była doniesieniem do prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Generalnie mieliśmy szereg nieprawidłowości, które ujawniliśmy w prokuraturze. Było ich bardzo dużo. Po informacji od prokuratury, że wszczęta została procedura o podejrzeniu przestępstwa, postanowiliśmy ujawnić medialnie. Występowałem kilkukrotnie, mówiąc o tym, co trawi naszą spółkę. Niestety zostało to odebrane w taki sposób, że wystąpienia medialne bez zgody pracodawcy zostały użyte przeciwko mnie w wypowiedzeniu o pracę.
A co robią władze publiczne? Władze publiczne rozpościerają przed tymi korporacjami czerwony dywan. Witają ich tutaj serdecznie, mówiąc: witajcie kochani pracodawcy, tworzycie miejsca pracy, macie tutaj pozwolenie na robienie czego chcecie. Działaczy związkowych na bruk, jeżeli wywalicie, mogą iść do sądu, ale ten sąd 3 lata będzie rozpatrywał ich sprawę. Mogą pisać do prokuratury, która komu podlega? Panu Zbigniewowi Ziobrze. Prokuratura sprawę umorzy, bo niska, szkodliwa społeczność, tak? Dokładnie.
Ja jako przewodniczący Sierpień 80 Wolnego Związku Zawodowego informuję, że nie zakończyłem tak naprawdę swojej walki w dobre imię tak naprawdę związkowców i pracowników. Będę walczył do upadłego, aż sprawa w sądzie zakończy się pozytywem dla naszego związku zawodowego i dla pracowników.
Jeśli państwo nie działa, a nasze prawo umożliwia takie patologie, to my musimy to zmienić. My musimy to zrobić. I dzisiaj dowodzimy tego, że jesteśmy w stanie się zjednoczyć, aby pokonać wszystkie przeciwności losu i działać w związkach zawodowych na rzecz pracowników.
Wszystkich nas nie zwolnicie! Wszystkich nas nie zwolnicie! Wszystkich nas nie zwolnicie! Wszystkich nas nie zwolnicie!